W roku 1971, gdy premier Obote udał się do Singapuru na spotkanie Commonwealthu, Amin i jego siły wsparte przez izraelski wywiad i finansowane z Wielkiej Brytanii przejęły w kraju władzę, a następnie armia zdecydowała się desygnować Idiego Amina na prezydenta, póki sytuacja wewnętrzna się nie uspokoi, by móc przeprowadzić nowe wybory. I na samym początku władzy Amina wydawało się, że Brytyjczycy postawili na właściwego konia. Uwolniono część więźniów politycznych, zniesiono stan wyjątkowy oraz rozwiązano tajną policję powołaną przez poprzedniego premiera. Wydawać się mogło, że w Ugandzie nadchodzą czasy spokoju i prosperity. Amin zaczął odwracać się od swoich sojuszników w Wielkiej Brytanii i Izraelu oraz zaostrzył retorykę wobec nich. Szeregowi żołnierze często znikali bez śladu w nocy, wywożeni do lasu i rozstrzeliwywani. Bardziej subtelnymi metodami władza wykazywała się wobec oficerów podejrzewanych o zdradę. Popularną metodą było na przykład zwoływanie nagłego posiedzenia w jednostce, podczas której sam Amin miał wygłosić przemówienie, jednak gdy zainteresowani zebrali się już w określonym pomieszczeniu, do środka wrzucano granaty, zabijając przybyłych. Szefa sztabu, brygadiera Sulejmana Husseina, aresztowano, po czym pobito go na śmierć kolbami karabinów w celi więziennej. Następnie ciału odcięto głowę i wysłano do nowego domu Idiego Amina w Kampali, gdzie miał ją trzymać w zamrażarce jako trofeum. Do końcówki lat 70. praktycznie każdy oficer wyższej rangi służący w armii Ugandy przed 71 został zamordowany. Nie lepszy los czekał cywili. W regionach kojarzonych z poparciem Miltona Obote na północy kraju czystki spadały też na lokalne elity. Lekarzy, prawników, księży czy kogokolwiek, kto mógłby wystąpić w obronie społeczności i powiadomić o wydarzeniach z Ugandy świat. Szacunki dotyczące skali śmierci są bardzo różne. Amnesty International podaje 500 tysięcy zabitych, podczas gdy Międzynarodowa Komisja Prawników wskazuje na 300 tysięcy.